Dobrze. Ruszyły. Donnay, Charro, Szeroka Polana, Marianna i na ostatniej pozycji Perfect Chief. Donnay na czele. Na drugiej pozycji Charro poprawił Perfect Chief i lokuje się na drugiej, trzeciej pozycji. Galopuje łeb w łeb z Charro. Dalej Szeroka Polana i Marianna. Donnay niosący się Perfect Chief. Na trzeciej pozycji Charro. Dalej Szeroka Polana i Marianna. Donnay z przewagą nad Perfect Chiefem. Charro. O, coś się stało z Perfect Chiefem, proszę Państwa. Chyba zakulał. Prowadzi Donnay. Tak, zakulał Perfect Chief. Prowadzi Donnay. Na drugiej pozycji Charro. Trzecia jest Szeroka Polana i Marianna. Z Perfect Chiefa już szedł jeździec. Prowadzi nadal Donnay, Charro, Szeroka Polana i Marianna. Tysiąc metrów do celownika. Donnay, Charro, Szeroka Polana i Marianna. osiemset metrów, nadal to samo. Donnay, Charro, Szeroka Polana, Marianna. Donnay, Charro, Szeroka Polana, Marianna. Przed wyjściem na prostą nadal Donnay, Charro, Szeroka Polana i Marianna. Wyjście na prostą, szeroko. Zyskała tam sporo terenu Szeroka Polana, ale po zewnętrznej Charro jest na czele. Charro, Szeroka Polana, Marianna. Szeroka Polana, Charro, ale Charro galopuje swobodniej i jest zdecydowanie na pierwszej pozycji. Finiszuje Marianna. Charro, Szeroka Polana, Marianna. Charro wygrywa wyścig jak chce, z ogromną przewagą, mija celownik w tej chwili właśnie nad Szeroką Polaną, Marianną i w odstępie kończy wyścig Donnay.